Dobry wieczór, cześć, witam Was serdecznie z tej strony Rekin Biznesu. Nie było mnie prawie tydzień, bo tak jak powiedziałem, korzystam trochę z życia i podróżuję. Nagrałem trochę materiałów z tych podróży, no ale niestety czas nagli, trzeba było wrócić do pracy. Dzisiaj wieczorem mogę dopiero nagrać ten filmik, a chciałbym dzisiaj poświęcić go, czy to Falstart na kryptowalutach, czyli czy to już jest FOMO na zakupy. Podparte to będzie dwoma artykułami, które przygotowałem, ale chciałbym powiedzieć troszeczkę rzeczy od, od siebie, troszeczkę rzeczy, które no myślę, że przez ten tydzień się zebrały. Po tym jak poczytałem trochę komentarzy, po tym jak obejrzałem u niektórych youtuberów kilka filmików, no to pewne refleksje przyszły i myślę, że wiele ludzi zadaje sobie pytania, czy to już jest czas, czy to rzeczywiście mamy pierwszy dzwoneczek do tego, żeby pakować się w kryptowaluty. Gdzie niegdzie przeczytacie, że ten indeks Fear, FOMO, ten, ten strach, no wzrósł troszeczkę, to zresztą Wam pokażę za chwilę. I pewni inwestorzy się budzą, ale z drugiej strony cały czas mamy te negatywne wiadomości odnośnie tej inflacji, tego wszystkiego, tej całej sytuacji w świecie finansów. Chociaż powiem Wam, że gdzieniekąd przebijają tak jak kiedyś na wiosnę, jak kiedyś na wiosnę, jak przebijają przebiśniegi na wiosnę, tak przebijają tacy nowi inwestorzy, którzy skupują gdzieś z rynku trochę kryptowalut, mając nadzieję, że ten Bitcoin osiągnie swoje nowe A T H. Nowe A T H i to całkiem, powiem Wam, optymistycznie wróżone, bo nikt już nie mówi tak naprawdę o roku dwa tysiące dwudziestym drugim, tylko wszyscy widzą już nawet ten wzrost do roku dwa tysiące trzydziestego, a więc optymistyczny bardzo scenariusz. Ludzie naprawdę muszą gdzieś mieć pewne kierunki, pewne wzory, żeby mogli po prostu istnieć, żeby mogli gdzieś gromadzić swój kapitał i go inwestować, no bo jeżeli spojrzymy na to, co dzieje się w różnych dziedzinach, tak, jeżeli mówimy tu o polskim rynku, no to mamy kłopoty z węglem, tak, wszyscy obawiali się, czy elektrownie wytrzymają w ciągu napływu tych gorących dni. Mamy, byłem, moi drodzy, teraz na południu Polski, nie ma kto zbierać owoców z sadów, nie ma siły roboczej, nie ma jak tego sprzedawać, naprawdę jest wiele, wiele, wiele rzeczy powiązanych z tym całym rynkiem inwestycyjnym. Ludzie po prostu zarabiają na to, żeby przeżyć. Część ludzi, którzy mieli gdzieś tam gotówkę, kiedy można by powiedzieć, zarobili w tym dobrym czasie, teraz myślą o tym, żeby ją zainwestować, ale poniekąd jeszcze tak nie do końca to wszystko jest e, uregulowane. Jakbyśmy sobie zobaczyli tu na rynek, to naprawdę dobrze radzi sobie Ethereum. Dlaczego? Dlatego, że wiele artykułów znowu pojawia się na temat Ethereum, że chociaż nie będzie to może trzon główny blockchainów na przyszłość, to jednak na razie większość tych ludzi, którzy budują swoje dAppsy, swoje, e, można powiedzieć, projekty, opierają się na Ethereum, tak, na stabilnym Ethereum, które jest, można powiedzieć, sprawdzone. Ale cały czas czekamy na to wdrożenie tego nowego Proof of Stake i zobaczymy, co będzie się działo. No nikt nie jest w stanie jeszcze powiedzieć, jest to cały czas przesuwane i dobrze o tym wiecie, że jest to na sierpień teraz opublikowane, a jak będzie naprawdę, zobaczymy w sierpniu. Dobrze, chciałbym przejść do tych artykułów i później wrócimy sobie jeszcze do rynku kryptowalut. Moi drodzy, dwa artykuły, które jasno informują nas o tym, co w ogóle na tym rynku się dzieje. No to wezmę, akceptuj. Najdłuższa pasa ekstremalnego strachu Bitcoina w końcu przełamana, czy to już FOMO? I tu mamy taki artykuł z naszego rodzimego rynku, z BitHuba. Po majowych spadkach Bitcoina spowodowanych upadkiem projektu Luna i jego U S T i kolejnym kłopotach firm, firm pożyczkowych jak trzy A C, Celsius, Voyager, Digital i tak dalej, i tak dalej, sentyment Bitcoina szorował po dne, po dnie. Kolejna fala wyprzedaży przyszła po odczynie inflacji w U S A za maj, po którym z-, zarówno rynek główny S and P, jak i Bitcoin zanotowały spore spadki. W końcu po siedemdziesięciu trzech dniach ekstremalnego strachu Fear and Greed Index wskazuje na nieco lepsze nastroje, przełamując ważny opór w okolicach trzydziestu punktów, notując wartość trzydzieści jeden punktów. I teraz, moi drodzy, jeżeli czytamy taki artykuł, to co pojawia się w naszych głowach? No jest to świateł, lekko zapalające się światełko, że być może, być może są ludzie, którzy no, uwierzyli, że rzeczywiście, gdzie my pójdziemy teraz? No do tych banków, co dają ten oprocentowanie, ale przecież trzeba będzie od tego zapłacić również podatek, a więc jeszcze od tych zysków dziewiętnaście procent w Polsce. Oczywiście od kryptowalut też płacimy dziewiętnaście procent od zysków, tak jeżeli wychodzimy do, e, fiatów. Ale pomyśleli sobie, no jeżeli ten blockchain, jeżeli te wszystkie instytucje, jeżeli rządy państw w Stanach Zjednoczonych mówią, że w końcu będziemy respektować i regulować te kryptowaluty, mówi się o, cały czas w Europie o tym cyfrowej, e, euro, mówi się o tych wielu, wielu, wielu płaszczyznach blockchaina, który będzie miał zastosowanie Web trzy, już nie mówię i Metaverse, no to niektórzy mówią, no chyba coś w tym musi być do, do jasnej cholery, tak? No bo jeżeli mamy takie spadki, a nadal, e, są ogromne pieniądze inwestowane w rozwój w ogóle świata kryptowalut, blockchaina, no to na pewno nie jest to ostatni przystanek i nie jest to już R I P, tak? Czyli grób pogrzebany. Dla tych, którzy jeszcze nie słyszeli o indeksie Fear and Greed Index, jest to wskaźnik analizy bieżącego nastroju całego rynku kryptowalut, wskazujący wynik od zera do stu. Indeks opiera się głównie na zmienności rynku bitcoina, wolumenie i dominacji, nastrojach w mediach społecznościowych, ankietach i trendach wyszukiwania. Niskie odczyty wskazują na maksymalny strach, natomiast wysokie odczyty na maksymalny optymizm. I skąd ten powiew optymizmu? Mimo że perspektywy makro nic się nie zmieniają, więcej tutaj, to jednak na wykresie dniowym możemy zauważyć, że Bitcoin technicznie jest w trendzie wzrostowym. Wyższe dołki, e, wyższe szczyty, przebija linię trendu formą, formowaną od kwietnia, linia szara, przebija ważny opór w okolicach dwudziestu dwóch tysięcy, linia pomarańczowa przebija M M A na interwale dniowym, linia fioletowa. I tu mamy ten wykres, o którym przed chwilą Wam e, powiedziałem. Z perspektywy wykresu tygodniowego bardzo ważne będzie zamknięcie obecnej świeczki tygodniowej E M A dwieście, której pokonanie wielu trendów uważa za kluczowe, aby mówić o większym odbiciu z tego miejsca. I teraz chciałbym się odnieść do tego, jakie pojawiają się komentarze pod filmikami, bo jest to mega ważne, moi drodzy. Ja nie wyobrażam sobie, że wiele ludzi wchodzi, ogląda filmik i nie dzieli się swoimi mm, odczuciami, swoim, no nie wiem, jakimś tam przeczucie, przeczuciem, jakąś wizją. E, Przecież to wystarczy napisać, czy, czy ta wizja się sprawdzi, czy nie sprawdzi się, to nikomu to nie zaszkodzi. Oczywiście, no żeby to było realne podejście, nie napisane w ogóle ni stąd, ni zowąd, ni z gruszki, ni z pietruszki, coś odnośnie rynku kryptowalut. Ale ludzie mówią krótko i jasno, słuchaj stary, ja jednak będę uśredniał tą cenę, ja jednak kupuję te kryptowaluty, ja jednak wierzę w to, że pewne projekty będą dominowały i wrócą do swoich szczytów. I takie są komentarze. Z drugiej strony ludzie mówią, nie, dobra, rekin, jeszcze stopujemy, chwilę czekamy, zobaczymy, co będzie na rynku. Niektórzy mówią, że już dwadzieścia osiem tysięcy, że jeżeli przebijemy dwadzieścia osiem tysięcy, to później znowu mamy dosyć spory spadek, bo do dwudziestu tysięcy. Niektórzy wierzą w, taką, w taki scenariusz i moim zdaniem, ja nie wiem, czy osiągając dwadzieścia osiem tysięcy pozwolimy sobie aż na taki wielki znowu spadek. No bo co by musiało się zadziać? No musiałoby się zadać to, co za chwilę pokażę Wam w następnym artykule, ogromna wyprzedaż przez instytucje Bitcoina i przez górników. To teraz wychodzi na jaw po iluś miesiącach, jak gwałtowna była wyprzedaż bitcoinów, moi drodzy. Jak gwałtownie było to, ten cały rynek był lewarowany. Teraz wychodzą prawdy bankructwa, e, niewypłacalności i inne rzeczy, które opierały się tylko i wyłącznie na sztucznym lewarowaniu rynku i pożyczaniu sobie pożyczek od pożyczek, pożyczek od pożyczek i tak dalej. Bez żadnego zabezpieczenia finansowego. Co więcej, obserwując niektóre projekty, które powstają i nadal mówią o tym, że biorą przykład z projektów, które były poprzednio. Mówię tutaj o Stepenie, który jest dla mnie niezrozumiały w ogóle, który pisał tak piękne artykuły, tak piękne rzeczy o tym, że widział, jak upada mm, Uciekło mi teraz ta gra Play to Earn, o, o, o tych osiach, tak? Axie Infinity, przepraszam, o, teraz mi przyszło. I widział, że ta ekonomika tego, tej gry doprowadziła ją do skraju po prostu nędzy, to samo zrobił u siebie, tak? To samo, takie same błędy, to samo po prostu, no jakby wypisz, wymaluj. I teraz przychodzi na myśl tylko jedna no, forma tego wszystkiego. No to wszystko opiera się na schemacie Ponzi. No niestety, moi drodzy, patrząc na to wszystko i widząc, jak pojawiają się nowe projekty, które oferują takie same rozwiązania. Nic, to jest wszystko spisane z kolana, wszystko jest na identycznych formach oparte. Tam nikt, nikt niczym nie gwarantuje niczego. Dlaczego tak jest? To, co ja powiedziałem, bo nikt nie wykłada własnych pieniędzy, moi drodzy. Ci ludzie sprzedają po prostu marzenia. Kupujemy te marzenia, wierząc w to, że pozwolą nam one poprawić naszą jakość życia. W ogóle cały świat inwestycyjny jest taką, można powiedzieć, deską, odskocznią od tego, żeby odbić się dla tych małych mm, ludzi, którzy mają mały kapitał, to to ryzyko podejmują ogromnie duże, tak? No bo oni muszą to zrobić. E, I to oni są dawcami dla tych właśnie dużych e, przedsiębiorstw, projektów, instytucji i tak dalej, i tak dalej. Podejmując tak ogromne ryzyko, my jesteśmy ich, e, można powiedzieć, narybkiem. Oni podejmują to mal-, malutkie ryzyko i zgarniają ten cały profit z tego rynku. Było tak, jest i będzie. I tego nie da się zmienić. Nie wiem, pewnie niektórzy widzowie, którzy to oglądają dzisiaj, zastanowią się, mm, przemyślą niektóre rzeczy. Może rzeczywiście po-, e, wyciągną z tego wnioski, ale niektórzy po prostu i tak będą szli dalej jak utopia, e, do tego, e, schematu, który, o którym przed chwilą powiedziałem. Nie bez znaczenia jest również że wydarzenie Merge na Ethereum, które patrząc na wzrost, jaki doświadczyła kryptowaluta, ponad siedemdziesiąt procent od czerwcowych przyciąga kolejnych inwestorów. No właśnie, mamy znowu motor napędowy, ale g-, zobaczcie to, co, o czym ja mówiłem. Pojawiają się projekty, które po prostu gdzieś stały przez ten cały, przez tę całą hossę, e, albo gdzieś tam rosły nieznacznie, a teraz po prostu nagle pojawiają się i ros-, rosną, bo są lewarowane przez ludzi, którzy wierzą w to, że rynek nie dał tam zarobić w tamtych czasach, to da zarobić teraz i na tym to wszystko, e, polega. No, jeżeli spojrzycie sobie na projekty kryptowalutowe, to co kiedyś mówiłem i to co ja kiedyś, e, przedstawiałem, tak, że jeżeli weźmiemy, że rynek rośnie, to rosną pewne wartości, e, pewnych projektów, tak? Jeżeli te projekty, które nie rosły, stoją w miejscu w czasie tej górki, tak? E, po prostu gdzieś one szorują dno, to w czasie, kiedy te projekty, które rosły, zaczynają się, zaczynają spadać, rosną tamte. I taka jest zależność mniej więcej. Możecie sobie to zerknąć, sprawdzić, przeliczyć, e, wykalkulować. To tak samo jak jest w totalizatorze sportowym, moi drodzy. Dlaczego nie padają jedne i te same ciągle li-, liczby?
Czy kiedyś ktoś się zastanawiał, z Was zastanawiał, dlaczego nie można sobie wybrać z, nie wiem, z miliona losowań, czy tam z tysiąca losowań najczęściej padanych liczb? Nie ma takiej możliwości. Jeżeli weźmiecie sobie algorytm padania tych liczb, to zobaczycie, że one padają mniej więcej tak samo równo. Tak samo jest w świecie finansów. Nie ma tak, że e, jakieś spółki rosną tylko i wyłącznie non-stop, czyli jakieś projekty kryptowaluty będą rosły non-stop. Później przychodzi ten maraz, kiedy one idą w dół, kiedy mm, jest na nich e, realizowane są zyski, a idą do góry te, które były gdzieś na rynku e, po prostu szorujące dno. Trafić i mm, s-, zrobić taką koncepcję e, założeń pewnych e, takich projektów jest ogromnie trudno. Dlaczego? Bo to nie jest e, tych projektów, załóżmy, jak liczb, że, e, nie wiem, sto, dwieście, trzysta, tylko jest ich dwanaście czy szesnaście tysięcy, moi drodzy. I pojawiają się co rusz codziennie nowe. Mało tego, niektóre projekty po prostu nie informują swoich mm, użytkowników, swoich inwestorów o tym, co się w nich dzieje, a później nagle nie z pietruszki, nie z gruszki wystawiają post, który od razu pompuje tą cenę do góry, tak? Ciężko jest trafić w takie projekty. Oczywiście są ludzie, którzy do mnie też piszą i, i mówią, i piszą to w komentarzach pod filmikiem, że udało im się wejść na jakiejś płaszczyźnie i dzisiaj realizują czterdzieści czy pięćdziesiąt procent swojego zysku. I ja uważam, że jest to dobra strategia. Mam pięćdziesiąt procent czystego zysku i mogę to pięćdziesiąt ponownie zainwestować, kiedy rynek będzie łapał następny oddech, bo nie wierzę w to, że nagle wyskoczymy teraz, e, do przodu aż tak, e, wysoko, nie opierając się o realizację zysków z tego, co mieliśmy ostatnio. To jest po prostu taka mentalność niektórych. Zresztą mamy tutaj ludzi, którzy oferowali i kupowali to na dosyć mm, niskim pułapie, bo niektórzy kupowali po dziewięćset z hakiem Ethereum, a Bitcoina po siedemnaście tysięcy z hakiem, a więc dla nich, e, realizacja dzisiejszych zysków jest naprawdę odpowiednia. I tutaj mamy firma Santiment, zajmująca się analizą on-chain na Twitterze, zauważa, że inwestorzy zmieniają nastawienie i zaczynają patrzeć w kierunku długoterminowego odbicia kryptowalut. Według firmy podczas wzrostu Bitcoina, który osiągnął poziom ponad dwadzieścia trzy tysiące sześćset, B T C Funding Rate na giełdach, czyli stosunek pozycji długich do krótkich, osiągnął najwyższy poziom w ciągu ostatnich dwóch miesięcy, co może wskazywać na pojawienie się FOMO, Fear of Missing Out. Może. A może to wiecie jakie jest, głębokie i szerokie. I teraz chciałbym Wam pokazać taki artykuł, który znalazłem tutaj w internecie. Mówi on o tym, jak wielka była wyprzedaż Bitcoina. Zobaczcie, analitycy twierdzą, że podczas pięciu i pół, że po ponad pięć i pół miliarda dolarów sprzedaży Bitcoina poprzez inwestycje spowodowało załamanie rynku. A więc to nie tylko ta Terra Luna a, poniekąd wypo-, spowodowała tą falę tsunami, która osiągnęła Można powiedzieć, ten szczyt i, i, i to wszystko się zwaliło, ale wyprzedaż też bitcoinów. Bitcoinów, które były gdzieś zamrożone, które były gdzieś w jakimś zabezpieczeniu właśnie w Terra Luna na przykład. A więc według analityków z Arcana Research gwałtowny spadek ceny bitcoina od maja wydaje się być spowodowany dużymi wyprzedażami instytucjonalnymi. I teraz zobaczcie, czytamy z jednej strony, że instytucje nie sprzedają, że gówno ich obchodzi ta cena, że oni kupują to na lata, że oni będą to trzymali. To jest część prawdy, moi drodzy. Właśnie na to zwracam uwagę. Czytając to, przeanalizujcie. Dzisiaj wychodzi to, że wiele firm sprzedawało, bo była po prostu wylewarowana w kosmos. Oczywiście nie wszyscy wyprzedali się. Są firmy, które rzeczywiście i instytucje, które rzeczywiście będą trzymały to do jakiegoś określonego momentu, bo nigdy nie będą trzymały tego wiecznie. Z tego sobie też zdajcie sprawę. Wade Lane, analityk z Arcana Research, szczegółowo opisał, jak i kiedy wielu instytucjonalnych inwestorów Bitcoina zaczęło rzucać swoje udziały w poście na Twitterze. Wszystko zaczęło się od Do Kwona, powiedział Land. Zaczęło się od rzucania przez Lunę osiemdziesięciu tysięcy osiemdziesięciu jeden bitcoinów w maju. osiemdziesiąt tysięcy bitcoinów, moi drodzy. To nie w kij pierdział, nie w kij dmuchał. W nieudanej próbie zatrzymania stabilności swojego stablecoina Terra U S D Classic. W maju Luna Foundation Guard L F G, która zarządzała finansami projektu Terra, zrzuciła osiemdziesiąt tysięcy osiemdziesiąt jeden bitcoinów. Wydaje się, że niektórzy górnicy bitcoina poczuli presję do sprzedaży po upadku Terry. E, oblicza się, że w maju i w czerwcu górnicy sprzedali dziewiętnaście tysięcy ponad bitcoinów. Sprzedając więcej niż miesięczną produkcję, górnicy w pewnym okolicznościach prawdopodobnie korzystali z rezerw. A więc e, pomyślcie sobie, tak duża ilość bitcoinów zmieniła właścicieli. Na kogo? No właśnie, na kogo? No kto kupił e, tak dużą ilość bitcoinów? Kupili ludzie, którzy będą realizowali zyski, moi drodzy. Jest to nieuniknione. Nie wierzę w to, że ci ludzie kupili, będą trzymali teraz bitcoina do następnego szczytu A T H. Nie jest to na pewno w ich koncepcji. Zrzucą to, spompują cenę do dołu i znowu załadują swoje walizki, swoje torby. Taka jest strategia w chwili obecnej grania na rynku kryptowalut i tego nie można zmienić. No ja nie wiem, można sobie wyciągać różne analizy. Jak ja widzę już niektóre e, filmiki na YouTubie, które mówią i wręcz ba, podają ileś razy, ile to wzrośnie do jakiegoś okresu, to po prostu jest to dla mnie no zatrważające.
Jak ja słyszę, że Bitcoin do roku dwa tysiące trzydziestego ma kosztować dwieście trzydzieści tysięcy dolarów, to pytam się, na jakiej podstawie mo-, może, można powiedzieć tyle lat do przodu analizę podjąć. No jeżeli my w ciągu pół roku po wieści i gruz-, druzgocącej sytuacji na świecie, inflacji, po prostu giniemy w tym wszystkim, to co można przewidzieć, co będzie za siedem lat? Nie wiem, może, e, świat kryptowalut wywróci się do góry nogami. Tak daleko idące, mm, optymistyczne ceny są dla mnie nie do przyjęcia dzisiaj, moi drodzy. Jest to w pewien stop, stop, sposób mamienie ludzi i znowu sprzedawanie marzeń. To bo ten rynek musi gdzieś cały czas pracować, ale nie bądźmy tymi frajerami kupującymi te marzenia. Naprawdę, realizujmy zyski, moi drodzy. I nauczyłem się tego i wiem, że jeżeli masz nawet dziesięcioprocentowy zysk, <clears throat> jest on dla ciebie wystarczający, to zrealizuj go. Bo za chwilę możesz mieć minus pięćdziesiąt. I ja wiem, że powtarzam to milion pięćset razy, e, czy milion siedemset razy, przepraszam, bo tu mi się włączyło. Ale taka jest prawda, moi drodzy. Tu można czytać, że firma inwestycyjna w kryptowaluty, e, Three Arrow, Arrows Capital również była zbyt lewarowana, jest winna pożyczkodawcom osiemnaście tysięcy sto dziewięćdziesiąt trzy bitcoiny, a także inne waluty wartości dwadzieścia dwa tysiące bitcoinów. Zobaczcie, jak ten rynek był skonstruowany. Mamiony, oszukan-, oszukiwany i lewa-, le-, lewarowany. I przyszła kryska na matyska, można tak powiedzieć. W końcu to wszystko pierdykło. Zobaczymy, jak wielki, znowu wielką górę usypią następni frajerzy w następnym cyklu. Ile ludzi będzie kupowało następne marzenia i pompowało rynek. I chciałbym wam właśnie powiedzieć, nie bądźmy frajerami i kiedy przyjdzie czas, zrealizujmy nasze zyski, moi drodzy, bo to jest kluczowy aspekt na następny, e, można powiedzieć, cykl. Wiedzieć, gdzie chcemy osiągnąć nasz zysk. Czy jest to, mówię dzisiaj, falstart? Moim zdaniem tak. Jest to falstart. No, tu są porównywania do dwa tysiące siedemnastego i, i, i tak dalej, że osiągnął rynek dwanaście miliardów, ponad dwadzieścia milionów. Wiecie, takie porównywania, takie przeliczenia, to jest naprawdę, można tego siedzieć. E, arytmetyka, e, analiza i inne rzeczy to są po prostu rzeczy, którymi można zajmować się latami.
Ale clue tego wszystkiego, jaki jest? No sens tego inwestowania, czyli osiągnięcia dodatniego bilansu. I tym właśnie akcentem chciałbym dzisiaj zakończyć ten odcinek, bo e, moi drodzy, tak jak ja powiedziałem, nieczęsto nagrywam teraz, bo nie mam co, no nie będę tutaj komuś dzisiaj wciskał kitu, że za chwilę będziemy lecieć na trzydzieści osiem tysięcy czy pięćdziesiąt czy nowe A T H, bo sytuacja, jak poczytacie, zobaczycie, jaka jest na świecie, to każdy może zobaczyć, jakie są przepychanki na Ukrainie teraz, między Ukrainą a Rosją, o, o zboże, o to wszystko. Moi drodzy, nawet nie chce mi się mówić, bo to powiem wam, że wyłączam się w pewnym, w pewnym momencie z tego wszystkiego. Pojechałem, odpocząłem i naprawdę zarzuciłem te kryptowaluty, wyresetowałem ten mózg i radzę wszystkim, żeby co jakiś czas po prostu od tego odpoczęli. Bo czym więcej myślisz, czym więcej kombinujesz, tym większe głupoty wymyślasz. I do następnego filmiku. Mam nadzieję, że ruszycie coś i będziemy kupować coś, co ma sens. I tyle na dzisiaj. Miłego weekendu wszystkim życzę. Cześć.